Czy wiesz, że istnieje jeden ukryty nawyk, tak powszechny, że niemal wszyscy go mamy, a jednocześnie tak destrukcyjny dla duszy, że może nas doprowadzić wprost do potępienia? Święta Faustyna, ta błogosławiona mistyczka z Polski, otrzymała od samego Chrystusa objawienie tak wstrząsające, że przez długi czas wahała się, czy może je zapisać w swoim dzienniku. To objawienie dotyczy czegoś, co robimy codziennie, często nieświadomie, uważając to za normalne, a czasem wręcz za cnotę. W nocy 15 października 1937 roku, gdy Faustyna klęczała w swojej celi w Krakowie, Jezus objawił jej wizję, która wstrząsnęła podstawami jej wiary. Zobaczyła coś tak przerażającego, że przez 3 dni nie mogła jeść ani spać. Widziała dusze, tysiące, miliony dusz, które spadały do piekła jak płatki śniegu. Ale co najbardziej ją zaszokowało, to nie była to wizja wielkich grzeszników, morderców czy bluźnierców. Nie. To były dusze ludzi pobożnych, ludzi, którzy chodzili do kościoła, odmawiali różaniec, uważali się za dobrych katolików. Co takiego robiły te dusze, że znalazły się na drodze ku zatraceniu? Jaki nawyk, pozornie niewinny, okazał się być tak destrukcyjny, że anioły płakały, patrząc na ich upadek? Dzisiaj po raz pierwszy ujawnimy ten straszliwy sekret, który święta Faustyna powierzyła swojemu dziennikowi. Przygotuj swoje serce, bo to, co usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje życie duchowe. Może ocalić twoją duszę od wiecznego potępienia. To nie jest zwykła historia. To ostrzeżenie prosto z nieba. To wołanie o pomoc dla każdej duszy, która pragnie osiągnąć zbawienie. Ale czy będziesz miał odwagę spojrzeć w lustro swojego sumienia i rozpoznać ten nawyk w swoim własnym życiu? Czy będziesz gotów na prawdę, która może boleć, ale która może też cię uwolnić? Bo prawda, którą dzisiaj poznasz, dotyczy również ciebie, dotyczy nas wszystkich. Helenie Kowalskiej, znanej światu jako święta Faustyna, Bóg powierzył jedno z najważniejszych posłannictw ostatnich stuleci. Ta prosta zakonnica z Polski stała się narzędziem w rękach Najwyższego, przez które świat otrzymał koronkę do miłosierdzia Bożego i obietnice związane z kultem wizerunku Jezusa Miłosiernego. Ale oprócz tych znanych wszystkim objawień, Faustyna otrzymała również wizję o charakterze ostrzegawczym, wizje, które miały przestrzec ludzkość przed duchowymi zagrożeniami. Tego pamiętnego października 1937 roku, gdy Faustyna była już ciężko chora na gruźlicę, jej ciało słabło, ale duch był bardziej niż kiedykolwiek otwarty na nadprzyrodzone doświadczenia.
To właśnie w tym okresie, kiedy śmierć zbliżała się wielkimi krokami, Jezus objawił jej jedną z najbardziej przejmujących wizji jej życia. Faustyna zapisała później, że nigdy wcześniej nie doświadczyła tak intensywnego cierpienia duchowego, jak po tej wizji. Jezus pokazał mi dziś coś, czego nie potrafię opisać słowami, pisała w swoim dzienniku drżącą ręką. Widziałam dusze, które sądziłam za święte, jak spadają w przepaść wiecznego potępienia, a wszystko przez jeden nawyk, który uważały za niewinny, a nawet cnotliwy. O mój Jezu, jak bardzo mylą się ludzie co do drogi do świętości. Chrystus tłumaczył Faustynie, że chce jej objawić ten sekret nie po to, by siać strach, ale by ostrzec swoich wiernych przed pułapką, w którą wpada większość dusz poszukujących świętości. Ten nawyk jest tak podstępny, że często przybiera maskę pobożności. Ludzie praktykują go z przekonaniem, że zbliża ich to do Boga, a tymczasem coraz bardziej oddalają się od prawdziwej świętości. Córko, mówił Jezus do Faustyny, ten nawyk jest jak jadowity pająk, który przebywa w pięknym kwiecie. Z zewnątrz wszystko wygląda wspaniale, ale w środku szerzy się jad, który zabija duszę. Wielu moich wiernych umiera duchowo, nie zdając sobie nawet sprawy z tego, co się z nimi dzieje. Faustyna zrozumiała wtedy, dlaczego tak wiele dusz, które wydawały się być na dobrej drodze duchowej, ostatecznie gubił się i odchodził od wiary. Dlaczego w rodzinach religijnych wyrastały dzieci, które porzucały Boga? Dlaczego wspólnoty kościelne niszczyły konflikty i podziały? U podstaw wszystkich tych tragedii leżał ten jeden, ukryty nawyk. W swojej wizji Faustyna ujrzała najpierw jasne światło, które wypełniło całą jej celę. Z tego światła wyłonił się Jezus, ale jego oblicze było smutne, pełne bólu i współczucia. Nie był to obraz Chrystusa triumfującego, lecz Chrystusa cierpiącego za dusze ludzkie. Spójrz, córko, powiedział Jezus, wskazując ręką w dal. Przed oczami Faustyny rozpostarła się wizja tak realistyczna, że mogła słyszeć każdy dźwięk, czuć każdy zapach, odczuwać każde uczucie. Zobaczyła wielką przepaść, z której wydobywał się ogień i dym, ale to, co ją najbardziej zaskoczyło, to fakt, że w kierunku tej przepaści zmierzały rzesze ludzi, którzy wyglądali jak pobożni katolicy. Byli wśród nich kapłani z brewiarzami w rękach, zakonnice z różańcami na szyjach, ojcowie rodzin niosący dzieci na rękach, matki śpiewające pieśni religijne. Wszyscy oni wydawali się być ludźmi wiary, ludźmi modlitwy, ale coś było w ich zachowaniu dziwnego. Ich oczy były zamglone, jakby nie widzieli, dokąd zmierzają.
Ich twarze, mimo zewnętrznych oznak pobożności, były pełne niepokoju, niezadowolenia, a często także pogardy wobec innych. Faustyna słyszała ich rozmowy. Słyszała, jak krytykują innych wiernych, jak narzekają na kapłanów, jak skarżą się na Boga, że nie spełnia ich próśb. Słyszała, jak chwalą się swoją pobożnością, porównując ją z gorszą pobożnością innych. Widziała, jak podczas modlitwy ich umysły były zajęte oceną innych ludzi, ich stroju, zachowania, sposobu modlenia się. Ten nawyk, wyjaśniał Jezus Faustynie, polega na tym, że moi wierni zamiast patrzeć na własne serca i własne grzechy, ciągle patrzą na innych. Zamiast korygować siebie, korygują innych. Zamiast szukać swoich wad, szukają wad u bliźnich. Myślą, że są pobożni, bo widzą błędy innych, a tymczasem tracą miłość, tracą pokorę, tracą wszystko, co prowadzi do prawdziwej świętości. W wizji Faustyna ujrzała również anioły stróżów tych dusz. Anioły płakały, próbowały ostrzec swoje podopieczne, ale ci byli tak zajęci obserwowaniem i ocenianiem innych, że nie słyszeli głosu swojego anioła. Byli głusi na natchnienia Ducha Świętego, bo cały ich duchowy słuch był zajęty podsłuchiwaniem i analizowaniem duchowego życia bliźnich. W dalszej części wizji Faustyna ujrzała moment, gdy te pozornie pobożne dusze przekraczały próg wieczności. To, co zobaczyła, napełniło ją tak wielkim przerażeniem, że przez wiele dni nie mogła o tym zapomnieć. Dusze te, które przez całe życie sądziły innych, stanęły teraz przed sądem Bożym i ze zdumieniem odkryły, że to one same są sądzone. Panie, wołały te dusze, przecież byliśmy pobożni. Chodziliśmy do kościoła, modliliśmy się, pościliśmy. Ale Chrystus odpowiadał im słowami pełnymi bólu. Tak, modliliście się, ale wasze serca były pełne pogardy dla moich innych dzieci. Pościliście, ale karmiłyście się plotkami o waszych braciach i siostrach. Chodziliście do kościoła, ale zamiast spotkać się ze mną, spotykaliście się tylko po to, by oceniać innych wiernych. Faustyna widziała, jak te dusze próbowały się bronić, wyliczając swoje dobre uczynki, ale każdy ich argument rozpadał się jak dom z kart, bo ich dobre uczynki były skażone złym nawykiem nieustannego osądzania innych. Ich modlitwa była skażona brakiem miłości. Ich pobożność była skażona pychą duchową. Córko, mówił Jezus do Faustyny, ten nawyk jest jak robak, który toczy jabłko od środka. Z zewnątrz jabłko może wyglądać pięknie, ale w środku jest już zgniłe. Tak właśnie dzieje się z duszami, które mają ten nawyk. Mogą wyglądać na pobożne, ale ich dusze giną w piekle własnej pychy i braku miłości. W wizji Faustyna ujrzała także straszliwy moment, gdy sprawiedliwość Boża wymierzała karę tym duszom.
Nie była to kara okrutnego tyrana, lecz naturalna konsekwencja ich wyborów duchowych. Dusze, które całe życie żyły w postawie oskarżycielskiej wobec innych, znalazły się w miejscu, gdzie nie ma już miłosierdzia, bo same przez całe życie odrzucały miłosierdzie dla swoich bliźnich. Widziałam, zapisała później Faustyna, jak sprawiedliwy jest Bóg. Te dusze dokonały wyboru. Wybrały sądzenie zamiast miłowania, oskarżanie zamiast przebaczania, pychę zamiast pokory. I teraz otrzymały to, czego pragnęły przez całe życie. Stały się sędziami, ale sędziami skazanymi na wieczną samotność, bo nikt nie chce przebywać z kimś, kto ciągle sądzi i oskarża. Ale najstraszniejsze w tej wizji było to, że te dusze nawet w piekle nie przestały praktykować swojego zgubnego nawyku. Nadal oskarżały innych, nadal sądziły, nadal szukały winy wszędzie, tylko nie w sobie. To właśnie czyniło ich cierpienie jeszcze bardziej intensywnym i beznadziejnym. A teraz zatrzymaj się na moment i spójrz szczerze w głąb swojego serca. Ile razy dzisiaj pomyślałeś krytycznie o kimś innym? Ile razy w tym tygodniu osądziłeś czyjeś zachowanie, czyjeś słowa, czyjeś wybory? Ile razy podczas modlitwy twój umysł wędrował do analizy innych ludzi zamiast skupić się na spotkaniu z Bogiem? Ten nawyk, o którym mówiła święta Faustyna, jest tak powszechny, że większość z nas nawet nie zdaje sobie sprawy, jak głęboko jest w nas zakorzeniony. Kiedy idziemy do kościoła, czy modlimy się naprawdę? Czy może obserwujemy innych wiernych? Czy zastanawiamy się nad ich strojem, ich zachowaniem, ich sposobem śpiewania? Kiedy słyszymy o problemach innych ludzi, czy pierwsze, co robimy, to współczucie i modlitwa za nich, czy może szukanie przyczyn ich problemów w ich błędach i grzechach? Czy zdarza ci się mówić, gdybym był na jego miejscu, nigdy bym tak nie postąpił? Czy często myślisz, ona powinna była, on nie powinien był, jakby oni lepiej? Te pozornie niewinne myśli to właśnie ten nawyk, przed którym ostrzegał Jezus przez świętą Faustynę. Może czytasz teraz te słowa i myślisz, ale przecież trzeba odróżniać dobro od zła, przecież Biblia mówi o osądzaniu. Tak, to prawda. Ale jest ogromna różnica między rozeznawaniem dobra i zła, a nawykiem osądzania innych ludzi. Rozeznawanie służy temu, byśmy sami mogli lepiej żyć i pomagać innym. Nawyk osądzania służy tylko naszej dumie i daje nam fałszywe poczucie wyższości nad innymi. Spytaj siebie szczerze, czy twoje troska o duchowość innych naprawdę pomaga im się nawrócić i zbliżyć do Boga? Czy może jedynie daje ci satysfakcję z tego, że jesteś lepszy od nich? Czy twoje uwagi i rady naprawdę wynikają z miłości, czy może z potrzeby pokazania swojej mądrości i pobożności? Jezus powiedział przez świętą Faustynę: Córko, powiedz moim wiernym, że ten nawyk jest jak trucizna, która zabija duszę powoli, ale skutecznie. Człowiek może być doskonały we wszystkich innych dziedzinach życia duchowego, Ale jeśli ma ten nawyk, wszystkie jego zasługi nic nie znaczą. Bo miłość, a tylko miłość prowadzi do zbawienia, nie może współistnieć z ciągłym osądzaniem innych. Na szczęście historia objawiona świętej Faustynie nie kończy się na wizji potępienia. Jezus, który jest nieskończonym miłosierdziem, pokazał jej także drogę wyzwolenia z tego zgubnego nawyku. To nie jest łatwa droga, ale jest możliwa dla każdego, kto szczerze pragnie się nawrócić. Córko, mówił Jezus do Faustyny, powiedz moim wiernym, że każda dusza może zostać uzdrowiona z tego nawyku, jeśli tylko uzna go za grzech i szczerze zapragnie zmiany. Ale to wymaga radykalnej przemiany serca. Pierwszym krokiem na tej drodze jest szczera spowiedź. Ale nie zwykła spowiedź, w której wymieniamy nasze większe grzechy, lecz spowiedź, w której przyznajemy się do tego ukrytego nawyku osądzania innych. Wielu ludzi nigdy się z tego nie spowiada, bo nie uważa tego za grzech. A tymczasem może to być najważniejszy grzech w ich życiu duchowym. Powiedz kapłanom, mówił Jezus, że mają pytać penitentów o ten nawyk. Mają im tłumaczyć, że osądzanie innych jest przeciwieństwem miłości, a bez miłości nie ma zbawienia. Niech uczą wiernych, jak odróżnić rozeznawanie od osądzania, jak pomagać innym bez potępiania ich. Drugim krokiem jest praktyka codziennej pokuty za ten grzech. Jezus powiedział Faustynie: każdy, kto chce się uwolnić od tego nawyku, niech codziennie odmawia jedną część różańca za osoby, które osądził tego dnia. Niech prosi o błogosławieństwa dla tych, których krytykował. To szybko uleczy jego serce z tej choroby. Trzecim krokiem jest świadoma praktyka szukania dobra w innych ludziach. Zamiast szukać błędów u innych, nauczał Jezus, niech moi wierni szukają u nich cnót. W każdym człowieku można znaleźć coś dobrego. Niech to właśnie starają się dostrzegać. Tak jak słońce oświetla przede wszystkim szczyty gór, a nie doliny, tak wzrok chrześcijanina powinien skupiać się na tym, co w innych najpiękniejsze. Czwartym krokiem jest modlitwa o łaskę pokory. Ten nawyk osądzania, tłumaczył Jezus, rodzi się z pychy. Człowiek myśli, że jest lepszy od innych, mądrzejszy, pobożniejszy. Prawdziwa pokora leczy to od razu. Pokorny człowiek wie, że bez łaski Bożej sam by był gorszy od tych, których teraz krytykuje. Piątym krokiem jest praktyka milczenia o błędach innych, chyba że rzeczywiście można im pomóc. Niech moi wierni nauczą się milczeć, prosił Jezus. Większość rozmów o błędach innych jest bezużyteczna i szkodliwa. Służy tylko karmieniu własnej pychy. Prawdziwa miłość milczy o błędach, a głośno mówi o cnotach. W ostatniej części swojego objawienia Jezus przekazał przez świętą Faustynę ostrzeżenie tak poważne, że aż strach przychodzi je powtarzać. Ale miłość do dusz zmusza nas do przekazania go w całości. Córko, powiedział Jezus głosem pełnym bólu, czas się kończy. Zbliża się moment, kiedy każda dusza będzie musiała stanąć przed moim sądem.
I wówczas okaże się, że ten pozornie mały nawyk osądzania innych był dla wielu dusz przyczyną wiecznego potępienia. Bo jak może być zbawiony ten, kto nie miał miłości? A jak może mieć miłość ten, kto ciągle osądzał i potępiał swoich braci? Powiedz moim wiernym, kontynuował Chrystus, że nie ma więcej czasu na zwlekanie. Kto ma ten nawyk, niech natychmiast się z niego nawróci. Niech nie myśli, że może to zrobić przed śmiercią. Ten nawyk jest tak podstępny, że im dłużej się go praktykuje, tym trudniej z niego wyjść. Dusza przyzwyczaja się do osądzania tak bardzo, że nawet nie zauważa, kiedy to robi. Faustyna zapisała w swoim dzienniku przerażające słowa, które usłyszała od Jezusa. Córko, widziałaś w tej wizji dusze, które sądziły, że są na dobrej drodze do zbawienia. Aż do ostatniej chwili myślały, że są pobożne, a tymczasem ich serca były pełne pogardy dla innych. Dlatego ich modlitwy nie dochodziły do mnie. Ich posty były bezwartościowe. Ich dobre uczynki były skażone brakiem miłości. Ten nawyk, ostrzegał Jezus, jest szczególnie niebezpieczny dla osób religijnych, bo przybiera maskę troski o czystość wiary i moralność. Ludzie myślą, że krytykując innych bronią mnie i mojego nauczania, a tymczasem ranią moje serce bardziej niż największy grzesznik. Bo grzesznik przynajmniej wie, że grzeszy, a może się nawrócić. Ale ten, kto sądzi innych, myśli, że czyni dobrze i nie nawraca się. Przyjdzie dzień, prorokował Chrystus, kiedy dusze te usłyszą ode mnie słowa: nie znam was. I będą wołać: Panie, przecież w Twoim imieniu sądziliśmy innych, w Twoim imieniu korygowaliśmy błędy. A ja im odpowiem: gdy sądziliście moich braci, mnie sądziliście. Gdy pogardzaliście moimi dziećmi, mną pogardzaliście. Idźcie precz ode mnie, bo nie było w was miłości. Kurdo, zakończył Jezus, niech nikt nie mówi, że nie został ostrzeżony. To objawienie jest ostatnim wezwaniem do nawrócenia dla wszystkich, którzy mają ten nawyk. Po Twojej śmierci będę przypominał o tym ostrzeżeniu wszystkim duszom, które będą przed mną stawać. Nikt nie będzie mógł powiedzieć, że nie wiedział. Droga duszo, która wysłuchałaś tego objawienia do końca, nie przypadkiem trafiły do ciebie te słowa. Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu chce cię ostrzec i ocalić. To objawienie, które otrzymała święta Faustyna, to dar dla każdego z nas. Dar, który może uratować nasze dusze od wiecznego potępienia. Ale sama wiedza nic nie da, jeśli nie przełoży się na konkretne postanowienia i działania. Teraz, gdy już wiesz, jak wielkim niebezpieczeństwem jest nawyk osądzania innych, masz wybór. Możesz zignorować to ostrzeżenie i dalej żyć tak jak dotychczas. Możesz pomyśleć, że dotyczy to innych, ale nie ciebie. Ale możesz też poważnie potraktować słowa Jezusa i rozpocząć proces duchowej przemiany. Spójrz jeszcze raz szczerze w swoje serce. Czy rozpoznajesz w sobie ten nawyk? Czy widzisz, jak często osądzasz innych, krytykujesz, szukasz u nich wad? Jeśli tak, to nie rozpaczaj. Jezus objawił Faustynie ten problem nie po to, by cię potępić, ale by cię ocalić. Jego miłosierdzie jest większe niż wszystkie nasze grzechy razem wzięte. Rozpocznij już dziś walkę z tym nawykiem. Idź do spowiedzi i szczerze wyznaj ten grzech. Poproś kapłana o radę, jak praktycznie z nim walczyć. Zacznij codziennie modlić się za osoby, które krytykujesz. Ćwicz się w szukaniu dobra u innych ludzi. Proś Boga o łaskę pokory i prawdziwej miłości. Pamiętaj słowa świętej Faustyny: Jezu, ufam Tobie. To zaufanie musi obejmować również wiarę w to, że Bóg może Cię uwolnić od każdego grzechu, również od tego nawyku osądzania innych. Jego łaska jest wystarczająca. Jego miłosierdzie nie zna granic. Odmówmy teraz razem krótką modlitwę. Jezu miłosierny, dziękuję Ci za to ostrzeżenie, które przekazałeś przez świętą Faustynę. Przyznaję się, że często osądzam innych ludzi zamiast patrzeć na własne grzechy. Przepraszam Cię za wszystkie razy, kiedy moje serce było pełne pogardy zamiast miłości. Proszę Cię o łaskę przemiany. Naucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz, bez osądzania, bez potępiania, z nieskończoną cierpliwością i zrozumieniem. Święta Faustino, módl się za mnie, abym potrafił żyć w prawdziwej miłości. Amen. Jeśli ta historia dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś wezwanie do zmiany, podziel się nią z innymi. Możliwe, że ktoś z Twoich bliskich również potrzebuje tego ostrzeżenia. Może Twoje świadectwo przemiany zainspiruje innych do rozpoczęcia walki z tym zgubnym nawykiem. Pamiętaj, każda dusza jest bezcenna w oczach Boga. Każda dusza zasługuje na miłość, nie na osąd. Bądź narzędziem Bożego miłosierdzia, nie Jego sprawiedliwości. Zostaw sądzenie Bogu, a Ty skup się na miłowaniu. To jest droga do świętości, to jest droga do zbawienia.